W której klasy jesteście?
Czwartej A.
Mhm.
W jakiej dzielnicy pan mieszka i czy jest pan z nią związany?
No ogólnie to jestem z całym miastem związany, bo tak się złożyło, że wychowałem się w centrum. Całe dzieciństwo i młodość spędziłem w centrum. Później trochę mieszkałem na Pogoni. Później znów wróciłem do centrum, a teraz mieszkam na Modrzejowie, Niwka Modrzejów. Także jestem zawsze chyba tam, gdzie się mieszka, to się jestem tą częścią miasta związanym, a przez to, że mieszkałem w różnych miejscach, to znam różne miejsca i z różnymi miejscami jestem związany. Zresztą tam mam rodziców, siostrę.
Gdy był pan dzieckiem, kim chciał pan zostać i czy pan starał się spełnić to marzenie?
W sumie chyba trochę starałem się, ja chciałem zostać tak jak chyba każdy chłopak policjantem. Bo strażakiem też każdy chyba chce być, ja akurat chyba strażakiem nie, policjantem chciałem być, pamiętam, i piłkarzem. Grałem w piłkę, czyli starałem się ogólnie, bo nawet pamiętam, że składałem dokumenty do, tylko że nie do policji, tylko nie wiem, jak to się wtedy nazywało, to jest chyba teraz Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Wtedy to się jakoś inaczej nazywało. A może już tak się nawet nazywało, ale dokumenty, jakie trzeba było złożyć, spowodowały, że jakoś mi się to nie podobało, bo trzeba było opisywać historię wszystkich dziadków. A co najważniejsze było, to wtedy powiedzieli mi, bo jeszcze byłem kawalerem, że gdy będę brał ślub, to muszę też takie dokumenty złożyć o przyszłej żonie i oni muszą wyrazić zgodę na to, żebym miał ślub. I to chyba przesądziło o tym, że zrezygnowałem bycia agentem, Jamesem Bondem. A piłkę, no to tak trochę swoje marzenia spełniłem, bo całe życie grałem w piłkę, od dziecka do momentu, kiedy zostałem radnym. No niestety nie na takim poziomie, jakbym chciał, bo najwyżej grałem w czwartej lidze, ale jakieś tam marzenia sobie spełniłem.
O czym pan teraz marzy?
O czym teraz marzę? Takie najważniejsze, jedno z najważniejszych marzeń to chyba się spełniło, bo zostałem prezydentem Sosnowca, a jak zająłem się samorządem, to takie marzenie chyba powinien mieć każdy, żeby zarządzać swoim ukochanym rodzinnym miastem, czyli to najważniejsze marzenie się spełniło. Dzisiaj tutaj ze swoimi współpracownikami marzymy o tym, żeby o Sosnowcu wszyscy myśleli, że to jest fajne miasto, przede wszystkim oczywiście nasi mieszkańcy, że tu się fajnie mieszka, fajnie żyje i to jest takie marzenie, żeby za 4 lata po pierwszej kadencji mieszkańcy powiedzieli, że trochę tych naszych marzeń, że żyjemy w fajnym, szczęśliwym mieście, spełniliście.
Jakim był pan uczniem?
No w miarę dobrym. W miarę dobrym, choć teraz chyba powinno się powiedzieć, że złym jest taka moda, że jak się jest złym, to się mówi, że się było złym. Z matematykę bardzo lubiałem. Gorzej było z polskim. Matematykę bardzo lubiłem, takie różne liczenia, obliczenia, bo takich kosinusów, kątów to mniej. Ale jakieś tam niewiadome takie rzeczy bardzo lubiałem. No na maturze nawet miałem piątkę z matematyki, to się pochwalę trochę. Także ogólnie no chyba byłem nie najgorszym uczniem, choć bardzo nie lubiłem się uczyć.
Kiedy ma pan zamiar zadbać o wyremontowanie szkół w Sosnowcu, żeby dzieci dobrze się w nich czuły i żeby szkoły były kolorowe?
Każdego dnia myślimy, co zrobić, żeby szkoły były fajniejsze, lepsze dla was, dla nauczycieli. W tym roku parę boisk szkolnych, no bo to jest też ważne, żeby młodzi ludzie w szkołach mogli sobie W trakcie WF-u fajnie się pobawić, fajnie, nie wiem, żeby fajny WF się odbył. Każdego dnia myślimy, co zrobić. Staramy się o środki zewnętrzne, środki unijne, także będziemy modernizować szkoły, naprawiamy, poprawiamy, modernizujemy ubikacje, boiska szkolne. Chcemy wybudować basen przy szkole na Bohaterów Monte Cassino. Także dużo takich planów mamy, które, tak jak mówię, mam nadzieję, że w ciągu 4 lat uda nam się zrealizować. Mamy kilkanaście jeszcze boisk do naprawienia, a i chyba u Was łazienkę, o ile dobrze pamiętam, którą pamiętacie, to nie ja nawet, ale ja się pod tym podpisuję. Pan pełnomocnik Byszewski obiecał, że wyremontuje, także będę go pilnował, żeby to, co obiecał Wam na spotkaniu chyba tydzień czy 2 tygodnie temu, może trochę już więcej, bo ten czas tak leci, żeby zostało zrealizowane.
Co jest dla Pana wizytówką miasta?
No właśnie to jest problem, że Sosnowiec jest miastem, w którym jak się spyta mieszkańców, to nie bardzo wiedzą, co powiedzieć. Dla mnie wizytówką miasta, bo zależy jak mówimy, czy o jakimś obiekcie, czy o naszej historii, to jest Jan Kiepura. To jest osoba, która jest wszędzie znana. Jak się powie nazwisko Jan Kiepura, to ludzie w całej Europie, którzy chociaż trochę gdzieś tam historii się uczyli, wiedzą, kto to jest, gdzieś w telewizji obejrzeli. Także to jest postać, która może promować nasze miasto, która jest bardzo znana, a z obiektów mamy rzeczy, które chcielibyśmy na początku chyba naszym mieszkańcom pokazać, bo chyba nie wszyscy wiedzą na przykład o Pałacu Dietla, pięknym pałacu, który mamy, nie wiedzą o kościołach, które mamy, stare, historyczne, choćby katedra z malowidłami Tetmajera, cerkiew, piękna cerkiew koło dworca głównego i wiele ciekawych rzeczy, które chcemy pokazywać. I też zmieniliśmy takie podejście, bo jak przyjeżdżają do nas delegacje, to zawsze się tak przyjęło, że delegacje jak przyjeżdżają, to pokażemy im wszystko, tylko nie u nas. Jadą do Krakowa, jadą do Wieliczki, nawet jadą do Zabrza, do Guido, a my chcemy to zmienić i teraz będą jechali nie do Guido, do Zabrza, tylko do Sztygarki, do Dąbrowy Górniczej, bo chcemy pokazywać to, co jest u nas w Sosnowcu, na Zagłębiu, z czym się możemy szczycić i w ten sposób myślę, że nawet nasi mieszkańcy niektóre rzeczy poznają, bo nawet może wstyd się przyznać, nie wiem jak wy, bo byłem w dużo miejscach ze szkoły swojej, czy to podstawowej, czy ponadpodstawowej, na różnych wycieczkach. Jako dorosły człowiek też byłem w wielu miejscach, nie tylko w naszym kraju. Na zamku w Będzinie byłem zaledwie chyba rok albo 2 lata temu dopiero. Także to jest takie trochę smutne, samo sobie to mówię, że jeździmy wszędzie dookoła, a nie widzimy swojego. Ale takie polskie przysłowie jest: cudze chwalicie, swego nie znacie. I ono jest bardzo prawdziwe i mam nadzieję, że właśnie trochę go odwrócimy, żeby swoje poznawać.
Zwierzęta, czy ma pan jakieś zwierzę, czy ma pan pomysł na jak utrzymać czystość w mieście, w którym właściciele psów nie sprzątają po swoich zwierzętach?
No, od końca zaczynając to zawsze jak jestem na spotkaniu z mieszkańcami, to mówią, jak rozwiążemy problem psich kup. Ja zawsze wtedy im odpowiadam, że ja nie znam problemu psich kup, bo skoro kupy są tam, gdzie nie powinny, czyli na chodniku i na trawniku, to psy z nimi problemów nie mają. Mają problemy właściciele tych psów, że po nich nie sprzątają. I powiem wam, i tu się przyznaję bez bicia, że nie wiem, jak to można rozwiązać. Myślę, że to pani nauczycielki mi pomogą, jak będą do was właśnie to mówić od dziecka, tłumaczyć, że mamy kochać zwierzęta, mamy się nimi opiekować, ale niestety też są te trudniejsze momenty, że trzeba po nich posprzątać. Bo chyba tej edukacji, bo ja też znów wracając do dzieciństwa, ja sobie nie przypominam, żeby mnie nauczyciele mówili, których bardzo lubię i szanuję, ale akurat o tym mi nie mówili, że powinno się po nich sprzątać i może to jest jakiś nasz problem, że wydaje nam się, że to jest tak, że zwierzę sobie lata, gdzieś tam się załatwi i to jest wszystko normalne, ekologiczne. No niestety nie jest, bo my tam potem chcemy sobie, nie wiem, poleżeć na trawie, pospacerować, bo ja jestem zwolennikiem tego, żeby po trawie chodzić i spacerować i wypoczywać na niej, a nie żeby pisać, nie deptać trawników, bo trawnik jest właśnie po to, żeby go deptać. I to jest problem, który jest bardzo trudny, bo to jest edukacja. Edukacja, edukacja, dobrze wiecie, dopiero jesteście w czwartej klasie, o ile dobrze pamiętam, jeszcze tyle lat przed wami, żebyście wszystko wiedzieli, a jak tu edukować dorosłych, którzy już powinni wszystko wiedzieć, a się okazuje, że nie wiedzą. Także ja myślę, że to jest długi problem przed nami, który no my sprzątamy, staramy się, no ale nie jesteśmy w stanie posprzątać wszystkiego. Na pewno będziemy kupować specjalne urządzenia do sprzątania psich kup, takie specjalne odkurzacze, ale nie poradzimy sobie, jeżeli mieszkańcy nie będą sprzątać. A zwierzęta, ja bardzo lubię zwierzęta i kocham, ale ja zawsze się wychowywałem w małym mieszkaniu. Ja mieszkałem w mieszkaniu, które miało chyba 36 czy 40 metrów kwadratowych razem z mamą, tatą i z siostrą. I niestety już miejsca na zwierzaczka nie było, także nigdy w życiu jakiegoś większego zwierzaczka oprócz rybek nie miałem. I chyba chomika raz, ale to bardzo krótko, bo po prostu nie miałem do tego warunków. I w ogóle uważam, że zwierzętka to powinny być wychowywane w domkach jednorodzinnych, w miejscu, gdzie mogą sobie polatać, bo tak to i one mają ciężkie życie, a i utrudniamy życie naszym sąsiadom. Choć jak ktoś ma i się nim dobrze opiekuje, to niech tak robi.
Jakie atrakcje będą w mieście na Dzień Dziecka?
Na Dzień Dziecka to będzie cały tydzień dziecka na Górce Środulskiej, także nie będę wam mówił, żebyście poszli i zobaczyli, bo atrakcji będzie sporo. Tak jak mówię, w Sosnowcu od chyba roku czy dwóch nie ma Dnia Dziecka, tylko jest Tydzień Dziecka. I zapraszam was, większość atrakcji będzie odbywała się na Górce Środulskiej. I sportowe, i zabawowe, i nie wiem, i można coś dobrego będzie pewnie zjeść, jakąś watę cukrową. Wszystko, co dla dzieci, i tych mniejszych, i tych większych, żeby się dobrze bawiły, powinno na Górce Środulskiej być.
Dziękujemy bardzo. To chyba wszystkie pytania, tak?
Tak.